Życie łączy się z rozwojem. Bez rozwoju jego bieg jest podejrzany. Dotyczy to nie tylko przyrody, dotyczy to również strefy ducha. Apostoł Paweł pisze do swojego współpracownika Tymoteusza: Oto zabiegaj i temu się poświęcaj, aby twoje postępy były widoczne dla wszystkich. Program Droga Duchowego Życia stworzony został właśnie z myślą o duchowym postępie, rozwoju, wzroście, od duchowego dzieciństwa do duchowej dojrzałości. Podobnie jak rozwój biologiczny człowieka, rozwój duchowy wymaga czasu, podobnie długiego, około 20 lat. Podobnie też jak rozwój biologiczny ma swoje okresy przełomów i pozornych stagnacji.
Program ten został stworzony na kanwie mojej aktywnej służby. Jest owocem wnikliwych obserwacji. Powstał na drodze nieustannych poszukiwań w modlitwie, w Chrystusie, w Piśmie Świętym, w znakach czasu i przyrody, we własnej duszy. Niekoniecznie jest to program najlepszy, niekoniecznie najprostszy, ale na pewno jest wyrazem wolności, twórczości i umiłowania Jezusa Chrystusa. Zapraszam.